Halo, witajcie serdecznie już w trzecim odcinku ze Airport Training. Dzisiaj mam oczywiście kolejny lot. Ja tylko sobie pójdę na terminal powitać moich pasażerów. Poczekajcie, bo tu jest jeszcze jeden. O, siemka, Monika, pamiętasz poprzedni nasz rejs? To zapraszam na pokład, daj mi tylko bileciki.
O, witam cię, witam. Proszę bardzo.
Dobra, proszę bardzo. I chodź do mojego samolotu, cały czas tutaj prosto i tutaj... Oj, <laughs> wypadłem poza samolot, ale dobra. Ja tu już jestem, słuchaj, w samolocie. E, w ogóle, jaki ten świat mały, bo się spotkaliśmy. Gdzie ty tak znowu lecisz, co?
A lubię podróżować.
A, no wiesz, ja jestem pilotem, więc no...
Ciągle w podróży jesteś.
Właśnie. <laughs> Lubię zarabiać dużo kasiołki, chciałbym sobie dużo dorobić, więc no wiesz, pracuję.
Mm. Słuchaj, czy mógłbyś mi pomóc, bo gdzieś doszłam?
A, tu i jeszcze naprzód.
Aha, okej.
Dobra. Możesz sobie z pierwszej osoby, wiesz?
Poczekaj.
Pierwsza osoba byłaby najbardziej lepsza. Bo nie wypadnij. Od razu na fotel. Nie, nie wypadaj. Dobra. Tu gdzieś sobie usiądź.
Okej, siedzę.
Dobra. I patrz.
Dziękuję.
Dobra. Krz, tu mówi wasz kapitan, czyli ja. Będziemy startować właśnie teraz. Krz.
Super.
Więc słuchajcie, odpalam tutaj silniczki. Teraz py. O. Bip. Cofamy już.
Fajnie. Ja już zapięte pasy mam.
Musimy wykołować. No. Ja tylko so sobie tak szybko nawrócę.
Mhm.
No a teraz na maksa sobie. I te będziemy tutaj kołować do pasa startowego. Więc no. Więc a, i chciałem... Zrób pauzę na razie. Więc tym guziczkiem. Więc słuchajcie, teraz Monika ma pauzę na jej kanale, ale teraz możecie podziwiać wi- piękne widoczki u mnie, jak ja tutaj będę kołował na pas i będziemy startować. E, czy Monika, ty słyszałaś, że jest sezon, e, kiedy ptaki latają?
No, słyszałam, że dużo teraz ostatnio.
No, ale się, najbardziej się tego boję, że leci nam w silnik i to będzie, no, kicha bardzo duża. Więc słuchajcie, ja szybko tylko przyspieszę to, bo nie chcę czekać, wiecie, no. E, jadę tutaj. O, <laughs> trochę już przesadziłem, bo tak szybko jadę, ale wow, małe turbulencje były, widziałaś?
Mhm.
Ale jeszcze jesteśmy na ziemi, więc jest wszystko w spoczko. Więc no, jedziemy tu.
Mhm. Na pas startowy?
No i na pas startowy, więc Więc dobra, słuchajcie, tutaj my już widać, że kołujemy do pasa startowego. Tylko że co, coś mi tu nie wyszło. O, o.
Ostrożnie, uważaj.
O, o.
Pamiętaj, że masz pasażerów.
Jezu. No, Boże. Przyspieszę sobie. Dobra, powoli, powoli. Dobra, już będę kołował tutaj. Spotwolnię długo to mi zajmie. Ale dobra.
Niestety duże lotnisko i tak się kołuje.
No. Dobra, na trójkę sobie wrzucę. Więc my już kołujemy tutaj do pasa epickiego. Epika pas. <laughs> Epicki pas.
Hmm.
Dobra, dobra, dobra. Jeszcze tutaj chwilkę, chwilkę, chwilkę. Chwilkę. Dobra, dobra. Więc mo- możemy już zaczynać. Ty sobie odpauzuj już, bo i pokaż widzom przez kamerkę.
Tak.
No, o, ktoś właśnie wylądował. Więc my odpalamy silniki.
I start.
Full moc.
Ale super.
Wow.
Ale dreszczyk emocji, jejciu, przy starcie.
No ja tylko sobie powoli.
A o, przez szybkę widzę, jak szybko jedziemy po pasie startowym.
No. Ja postaram się wyrównać, dobra. Lecimy.
Mhm.
Słuchajcie, lecimy.
O, już od...
Wow!
Patrz, już odbiliśmy się.
Wzbiliśmy się!
Piękny start, Antosiu.
To ja sobie pójdę, słuchajcie, do toalety.
O Jezu, ptaki w nas uderzyły.
Tak?
Silnik.
Co? Ej, ej! O, o! Widzę tam małą rzeczkę chyba. Awaryjne lądowanie, słuchajcie.
O Jezus.
Stewardess, słuchajcie, stay down! O Boże! Wszyscy pas... Tu mówi wasz kapitan, czyli ja. Będziemy lądować. Mam dobrą i złą wiadomość. Zła jest taka... Dobra jest taka, że lądujemy, a zła, że awaryjne, nie.
Dobra jest.
No bo słuchajcie, więc ja wrzucam tutaj już bieg taki lądowany.
Jezuniu.
O Jezu!
Ale się boję.
Ten połóż się na podłodze! Będzie mocne uderzenie, gwałtowne! Gwałtowne uderzenie! Stay down! Stay down!
Uuu.
Stay down! Wow!
Nawet samolot wody nabiera, jeju.
Jezu!
Ale przeżyłam.
Wow!
Teraz tylko, żeby łódź ratunkowa po nas przypłynęła.
Wow! Dobra! Dobra! Możesz wyjść! Wstań ze siedzenia! I postaraj się nie wypadnąć ze samolotu. Wow! Ale dreszczyk! Musisz postaranie i wyjść, tak? Dobra, jesteś gdzieś.
Udało mi się.
Po, pobiegnij na, na shifcie sobie.
Jestem...
Pobiegnij. O, obudź sobie kamerkę. A tym sobie tak obracasz. No tym i tym tak do przodu.
Aha.
Dobra, ja jeszcze chwilkę zostanę. <gasps> Boże, jesteśmy.
Uratowani. O, tu samolot.
Dobra, słuchajcie, e, mam e, tylko małą informację. Z tego, że jest sezon ptakowy, to już nie będę latał, więc nie latajcie Antoś Airlines, ponieważ, no wiecie, e, jest potwornie...
Niebezpiecznie.
No, po, więc...
Nam się udało, nie wiadomo, czy następnym razem się uda.
Samolot zaraz zatonie, więc ja bym wolał już wyjść na skrzydełko. Poczekaj. Tu, tu.
Pozdrawiamy Was.
Więc słuchajcie, ja zadzwonię po, po pomoc. Monika już chyba gdzieś tam poszła na ląd. Po, pójdź sobie na ląd. A ja...
Jeju.
Ło, ja nie umiem pływać! Samolot zaraz zatonie, ale ja jestem na lądzie. Weź dojdź gdzieś tutaj.
Uciekam. Czekam na pomoc. Może raz...
Obudź się i tu, gdzie ja jestem, wyjść, dobra?
Mhm.
Na sprincie. Na sprincie wyjdź. Halo, gdzie jesteś?
Tu.
O! O!
Minęliśmy się.
Udało się.
Udało się, panie kapitanie.
No, ten...
Gratuluję wspaniałego lądowania.
No, ale tamten już nasz ten, no wiecie, samolot.
Uratował mi pan życie. Zapraszam pana na kawę i na dobry obiad.
Samolot już zaraz zatonie, ale pomoc ratunkowa już go zaraz wyciągnie. U, wiesz? Pomyślałem sobie, że polecimy moim prywatnym jetem i w ogóle, bo ja już nie chcę być w tym kraju, bo wylądowaliśmy.
Udało się.
Wypiję sobie teraz kawkę. A my widzimy się w następnym materiale. Siemanko, cześć!
Siemanko, cześć!